Dla nas to była ogromna sytuacja kryzysowa i dalej jest, bo pomimo wszystko nikt nie był przygotowany na odejście księdza.
Ja mówię: Tadziu, powiedz mi prawdę, jak się czujesz, co jest z twoją chorobą?
Tak naprawdę to mu powiedział: Tadziu, psia krew, dlaczego nie chciałeś, żeby mój lekarz cię obejrzał? Bo ja go błagałem, ja mam do siebie pretensje, że ja przy nim nie ukląkłem.
We swojej tej takiej mądrości, roztropności, którą miał, jednak nas cały czas stopniowo, stopniowo przyzwyczajał do tej myśli.
I naprawdę jak grom z jasnego nieba przysłowiowy gruchnęło, że no niestety są przerzuty.
On jeszcze wtedy w ogóle nie sądził, że ciągle miał nadzieję, że mu pomogą.
To bardzo szybko poszło i ja jestem zaskoczony tym, że było w miarę nieźle i w ciągu 2 miesięcy skończyło się to tragicznie.
Ksiądz już się źle czuł, też źle wyglądał. I wtedy, chyba jeśli się nie mylę, dzień później trafił do szpitala, ale pełen nadziei, że to kolejna diagnostyka, leczenie, wszystko będzie dobrze. Rozmawialiśmy przez telefon, składając sobie życzenia, czy świąteczne, czy później noworoczne.
Ja jeszcze z nim w styczniu SMS-owałam i po pewnym momencie ksiądz już nie odpisał.
Tuż przed śmiercią też rozmawiałam z Tadeuszem, tak długo żeśmy sobie rozmawiali.
Zadzwoniłem, odebrał, ale coś powiedział, jakieś tam zdania, których ja w ogóle nie rozumiałem i się wyłączył.
Pani Małgorzata Urbanik już odpowiedziała, że prosi o modlitwę o księdza. I to już było odczuwalne, że sytuacja jest dużo bardziej poważniejsza.
Cały czas wierzyliśmy, że jednak się uda, tak? Że jednak przewalczy chorobę, no bo kto jak nie ksiądz, no on już w wielu opałach był.
Już wiedziałam, że on jest w tym Chrzanowie, że leży w szpitalu w Chrzanowie. I wstąpiłyśmy, bo jedna siostrzenica pojechała, druga musiała zostać.
Tak po ludzku chcielibyśmy, żeby zawsze to była prawda, że ktoś może się tam źle czuje i nic się nie wydarzy, prawda, złego.
Przyjechaliśmy wtedy z Arkiem do niego w odwiedziny. Jeszcze wtedy żartował, miał gości, pytał się oczywiście, co słychać, co w fundacji.
Lekko Tadzika tak pogłaskałam po ręce, tak miał wyciągnięte po lewej ręce. A Tadzik odwrócił tą dłoń, chwycił mnie za rękę i mocno tak uściskał. To było nasze pożegnanie.
9 stycznia myślę, że wszyscy przeżyliśmy ogromny szok.
Jechaliśmy z myślą, żeby go odwiedzić. Danusia kupiła jakieś frykasy, jakieś pomarańcze, żebyśmy nie szli z pustymi rękoma.
Grzegorz mi dał telefon. Ja myślałam, że Małgosia się spyta, czy już dojeżdżamy. No to powiedziała mi, że jeszcze nie żyje.
Dostałem telefon ze szpitala, że tutaj poinformował mnie lekarz, że ma bardzo ciężką wiadomość, że ksiądz Tadeusz odszedł od nas właśnie w tym dniu.
Bo miałam wrażenie, że śnie, że po prostu to nie może być prawda, bo tak jak mówię, ja cały czas jechałam księdza odwiedzić.
Odmawialiśmy koronkę do Miłosierdzia Bożego. Później wszyscy przyjechali z zarządu. Ja powiedziałam, dlaczego on tak leży sam, taki znany ksiądz? Gdzie jest jakiś ksiądz?
Odbieraliśmy telefony i w zasadzie to się kończyło tylko na dwóch zdaniach. Czy to prawda? No odpowiadaliśmy tak, tak to prawda.
Telefon cały czas dzwonił. Nie było chwili, żeby przestał. Nagle w jednym momencie. Udało mi się dodzwonić tutaj do zarządu. No i szybko uzgodniliśmy, że wracam, ponieważ najważniejszą rzeczą, jaką na tamten moment chcieliśmy, to pożegnać się z księdzem.
Nie wierzyłam w to po prostu, że on nie żyje. Trzymałam go za rękę, jeszcze był ciepły.
Byliśmy w takim trudnym momencie, bo nie bardzo też wiedzieliśmy, jak o tym mówić na samym początku, w tych pierwszych godzinach, jak do tego podejść. No to było straszne momenty. Naprawdę myślę, że i pracownicy, i podopieczni naprawdę ciężko to przeżyli.
Bo pierwsze pytanie to było, co dalej z nami? Co się stanie? Czy my tu będziemy mieszkać? No jakby nikt sobie nie wyobrażał fundacji bez księdza. Fundacja to był ksiądz.
I pamiętam, że jak przeczytałam, to było rano bardzo, jakoś koło 10 czy 9, jak wyszła ta informacja prasowa, to pamiętam, że prawie telefon mi z ręki wypadł.
Patrzę do góry i mówię: Tadeusz, no przecież nie możesz mnie zostawić, no nie możesz mnie tak zostawić bez pomocy.
Śmierć księdza Tadeusza była wstrząsem, bo ta aktywność księdza do ostatniej minuty nie wskazywała na to, że go zabraknie.
Dla mnie jego śmierć była wielkim szokiem, bo ja byłem u niego gdzieś w połowie grudnia i Tadziu to już był, wiedzieliśmy, że jest chory, no ale był w dobrej formie i nic nie zapowiadało tego, co się stało.
Czasami nawet mam wrażenie, jak go słucham na YouTubie, czy jakieś wspominam sobie rzeczy, że po prostu pewnego momentu ktoś przyjdzie i powie: słuchaj, obudź się, to jednak nie jest prawda.
Tak sobie człowiek dopiero uświadamia, kiedy stanie się coś takiego, że wiemy, że już tej osoby na drugi dzień nie będzie. Dopiero sobie uświadamia, z kim mógł obcować.
Było nam bardzo smutno. Rzeczywiście to był okres taki, w którym ludzie dużo płakali, w którym było dużo, dużo takich momentów, nie wiem, melancholii, prawda, poczucia straty, żałoby po prostu.
Wiem, że rozmawiał z moim mężem na ten temat, że on by tu chciał być pochowany pod tą figurką. Ale tam się tam dowiadował nawet mój mąż, że no niestety nie wolno, sanepid nie wyrazi zgody. No to gdziekolwiek, tylko tutaj, żeby być bliżej tego domu, tej fundacji, no i tych Radwanowic.
Z każdym dniem dociera do nas świadomość, że to będzie duża uroczystość, że to nie będzie tylko uroczystość szefa naszej fundacji.
To była bardzo trudna operacja logistyczna, bo Radwanowice są małe, dojazd nie jest łatwy. Wtedy, kiedy chce się dostać na to wzgórze radwanowickie kilka tysięcy osób, to naprawdę trzeba się bardzo dobrze przygotować, żeby tych ludzi przyjąć i pokierować tym ruchem.
Jeżeli by nie współdziałały ze sobą wszystkie służby typu straż pożarna, policja, na pewno straż, opieka medyczna, wszystkie jednostki terytorialne, które mogły być, to by mogło być ciężkie.
Nie było łatwo dojechać do Rudawy. A jednak tyle osób przyjechało. Kibice mieli te szaliki z Tadzikiem, może kiedyś dostanę taki szalik.
Dużo ludzi, którzy przyjechali z różnych stron Polski.
Przez ilość osób i ilość środowisk to był jakiś rodzaj takiej manifestacji. Każdy z nich chciał indywidualnie pożegnać księdza.
Byli Ormianie, no wszyscy Solidarności, wszyscy, którzy go znali i kochali.
Pożegnałeś mnie radosnym śmiechem. I ten śmiech cały czas słyszę. Ten śmiech i słowa pełne takiej siły i radości, którą Tadek zawsze w sobie miał.
Cieszę się, że takie było określenie, że daliśmy radę. Chcieliśmy godnie pożegnać księdza.
Sami byśmy nic nie zrobili. To jest też ogromna zasługa tutaj władz samorządowych, pani wójt, która nam wtedy nas wspierała, oddelegowała nam osoby. To jest duża też zasługa czy telewizji, czy księży, którzy nam bardzo pomogli.
W ostatniej swojej woli zaznaczył, że chce, żeby jego pogrzeb był w dwóch obrządkach.
Tym, w którym był święcony, rzymskim, łacińskim i także ormiańskim, który kochał i który rozwijał i którego bronił.
Chciałbym Cię prosić o jakieś wspomnienie o księdzu Tadeuszu.
Musiałabym pomyśleć.
No to pomyśl.
Był bardzo dobrym człowiekiem.
Wielu wolałoby omijać szerokim łukiem nierozwiązane problemy z przeszłości Kościoła i Polski, ale on nie potrafił milczeć. Nie umiał zejść z tej drogi i płacił za to ogromną cenę samotności i niezrozumienia.
Jeździliście razem gdzieś? Wyjeżdżaliście?
Na mszę.
No proszę. Lubiłaś chodzić na jego mszę?
Tak. On nie kazanie mówi.
I co jeszcze lubiłaś u niego?
Pod wieloma względami był jak patron założonej przez siebie fundacji. Jak święty brat Albert był radykałem, który szedł całe życie pod prąd.
A Granda? Tak, chyba tyle będzie naszego wspomnienia, prawda, Ula? Bardzo był dobry.
Właśnie najbardziej wzruszająca scena z pogrzebu, którą jak gdyby osobiście mogłem obserwować, która naprawdę wywołała u mnie łzy w oczach, to jest ten moment, w którym kilkudziesięcioosobowa grupa wychowanków jego staje i patrzy, jak samochód z trumną odjeżdża z kościoła i ten piękny wyraz ich twarzy, która żegna ich opiekuna i kapłana.
Słychać było granie na duduku. Duduk to jest taki przenikliwy instrument, tak jak flet, ormiański flet byśmy powiedzieli, który w tej ciszy tego cmentarza roznosił się na cały cmentarz, bo było nagłośnienie i to było przejmujące ten ostatni moment pochowania księdza Tadeusza.
Pamiętam ten smutny widok tej dziury, tej pustki, którą powinni zapełnić hierarchowie, politycy, najważniejsi ludzie w państwie. Pamiętam te smutne drzewa, o których już wtedy pisałem, że one za chwilę rozkwitną, bo to była zima, ale wiedziałem, że przecież to żadne odkrycie, po zimie nadchodzi wiosna i że te drzewa zawyją niemo życiem.
Ja się tak umówiłam, że niektórzy ludzie zawsze żyją.
No.
Tak. Tylko na chwilę gdzieś poszli, pojechali dalej trochę, ale żyją i za chwilę się spotkamy. Także my się nie przejmujemy niczym.
I mam wrażenie, że on nie tylko słucha, ale pomaga. Ma tam swoich aniołów, których wysyła, żeby przyszli mi z pomocą.
Dzisiaj stoi gdzieś przy Panu Bogu i modli się za nas, za tych, którzy chcą kontynuować w jakiś nieporadny być może czasem sposób Jego dzieło.
Także robimy mu papa. I słuchajcie, i my się kochamy, dajemy sobie siły, nie dajemy się. Ksiądz będzie zadowolony.